W tej chwili odległość jest nieważna. Najistotniejsze jest zdrowie i bezpieczeństwo skoczka.
No, skok dłuższy o metr od poprzedniego rekordu, tego rekordu należącego do Kamila Oro, o metr krótszy od tego, który wykonał Markus Eisenbichler. Odległość rzeczywiście imponująca, no ale nie ustał. W związku z tym no, u sędziów dziesiątki, dziewiątki, 142,5 metra.
3 punkty dodane za warunki. Odległość niewiarygodna. Pół metra bliżej od rekordu skoczni Markusa Eisenbichlera, ale najważniejsze to jest bezpieczeństwo i zdrowie skoczka. Cały czas leży na zeskoku. Dawid Siegel nie podnosi się, wylądował, upadł, przykrawędziowała mu narta, tam się przewrócił, mocno poturbował. Zawodnicy lądują z prędkością ponad 100 km na godzinę. Zeskok jest twardy, proszę mi wierzyć, to jest specjalnie przygotowany twardy zeskok. On nie może być miękki, by pod wpływem tego uderzenia nart, ciężaru zawodnika, dodatkowo oczywiście wzmocnionego prędkością, pędem, te narty nie mogą się wbić w śnieg i zahamować, bo to by się